Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj moim gościem jest Wojciech Winnik, prezes klubu siatkarskiego Ślepsk Malow Suwałki, który niedawno obchodził swój piękny, okrągły jubileusz. Porozmawiamy przede wszystkim o tym, co nas czeka w przyszłym sezonie, ale są takie kwestie jeszcze z tego sezonu, który kilka tygodni temu się zakończył, z których koniecznie chciałbym w tej rozmowie poruszyć. Pierwsze, co mnie najbardziej intryguje. Pamięta pan, rozmawialiśmy o tym, był taki moment, że Ślepsk Malow grał wręcz tragicznie. A później nastąpiła cudowna odmiana. Zwycięstwa z Nysą, ze Skrą, minimalne porażki z Jastrzębskim, z Aluronem Zawiercie. Panie prezesie, co pan tam takiego zrobił, że ci sami zawodnicy zaczęli grać no jak z nut niemal?
Panie redaktorze, myślę, że to praca całego zespołu, a przede wszystkim znalezienie klucza. To jest tak jak z, z silnikiem. Może być to super silnik wyprodukowany, powszechnie uznawany za bardzo wydolny i wydajny, ale jeżeli tam te tłoczki, cylinderki nie będą dobrze współgrały ze sobą, to niestety efekt będzie co najmniej średni albo mierny.
Ale przepraszam, pan, pamiętam taką naszą rozmowę jeszcze w radiu, mówił mi o tym kluczu bodajże w grudniu, i, a to zaczęło działać no, znacznie później, dobrych kilka tygodni później.
W grudniu mieliśmy pierwsze symptomy. Wydawało się wszystkim nam, że po takiej naprawdę intensywnej pracy indywidualnej z zawodnikami, ze sztabem, grupowej, że już to zacznie działać, bo widzieliśmy, my to widzimy na co dzień, na treningach, widzimy po statystykach, że cyfry poszczególnych graczy, cyfry na poszczególnych pozycjach, cyfry całego zespołu w ataku, w bloku, w obronie, w serwisie i w pozostałych elementach zaczęły iść do góry. I to był dla nas taki pozytywny wydźwięk. No i tak naprawdę ten początek stycznia, poza przegranym meczem z Nysą, później złapaliśmy dwa, trzy dobre mecze, wygraliśmy, wyglądało, że jest dobrze. I znowu później wpadliśmy w tą naszą dziurę, wróciły te stare, że tak powiem, demony. I odpowiadając, kluczem było ustawienie zespołów, właściwe ustawienie zespołów i zaakceptowanie przez wszystkich członków zespołu, mówię o, przede wszystkim o zawodnikach, ale też o sztabie, swojej roli, bo to jest niezwykła rzecz. Ja tylko powiem, że w grudniu, w styczniu wszyscy Tutaj no, sponsorzy, doradcy, których mam wokół siebie, mówili, że Žiga Stern to jest błędny transfer, trzeba go zmienić, trzeba go wytransferować i kogoś w to miejsce jeszcze pozyskać w trakcie sezonu. A po sezonie wszyscy mi mówili: Wojtek, dlaczego się go pozbywamy?
Dlaczego się go pozbywamy?
Bo ostatnie dziewięć dziesięć spotkań w wykonaniu Żygi był no, naprawdę na poziomie takim, jakbyśmy oczekiwali przez cały sezon.
Mhm. Ale grał nierówno, tak, grał nierówno. To, to szczególnie na początku rzeczywiście miał takie mecze, wzloty i upadki.
Tak. Tak. Nie miał tego środka. Żyga grał albo słabo, albo bardzo dobrze. Ostatnie dziesięć zagrał bardzo dobrze. I tutaj nie ukrywam, że cały czas poszukiwanie. Im szybciej odnajdziemy ten klucz, że w, po, w sezonie wcześniejszym znaleźliśmy bardzo szybko klucz do Mirana Kujundzicia, do, do ustawienia tego, do współpracy z naszym rozgrywającym. Linia przyjęcia znalazła szybki język, mówię tu o Mateuszu Czunkiewiczu, Pawle Halabie i Miranie. Też szybciej elementy zagrały. Tutaj długo czekaliśmy. No i stąd taka, a nie inna sytuacja w sezonie.
Ale to nie było trochę tak, niech pan przyzna z ręką na sercu, że przyszedł w pewnym momencie wkurzony prezes Winnik do szatni, walnął pięścią w stół, nie wiem, zagroził na przykład jakimiś konsekwencjami finansowymi i podziałało.
Na pewno wkurzony byłem. <laughs> Na pewno nie zagroziłem zawodnikom, tylko starałem się ich uświadomić, jakie są konsekwencje ich działań. Tak? Jeżeli oni się nie otworzą, jeżeli nie zaczną z nami rozmawiać, jeżeli nie zaczną wykazywać coś więcej niż dotychczas, to ten sezon będzie stracony dla nich, dla nas, dla klubu, dla sztabu szkoleniowego. Cieszę się bardzo, że naprawdę wiele tych rozmów było, mówię, indywidualnych, grupowych, całym teamem. Cieszę się, że zaczęło otwierać się jedno, drugie, trzecie ogniwo i to wszystko się naprawdę dobrze zlepiło. Skończyliśmy sezon z podniesionymi głowami. Nie ukrywam, yy, gorzko-słodka porażka z Barkomem Każany Lwów, bo w lidze dwa razy z nimi przegraliśmy. Te dwa zwycięstwa dałyby nam szansę bicia się o play-offy. A tutaj na sam koniec o miejsca jedenaście dwanaście dwukrotnie z nimi wygrywamy i tak naprawdę y, można powiedzieć, że te mecze były jednostronne, bo zdecydowanie byliśmy z przodu i byliśmy lepsi.
Tak, ma pan rację, to gdyby te zmiany rzeczywiście zadziałały wcześniej, to spokojnie bylibyśmy w ósemce. Z taką grą to bez, bez, bez żadnych y, chyba wątpliwości. Ale chcę pana o jeszcze jedną rzecz zapytać, która pewnie intryguje kibiców siatkówki w całej Polsce, a pan siedzi w środku w tej branży. Co się stało z Zaksą Kędzierzyn-Koźle? Naszpikowana reprezentantami Polski y, drużyna, y, mistrz, znaczy najle, najlepszy zespół Europy, jeszcze całkiem niedawno i nagle do play-offów nie wszedł. To jest w ogóle jakiś dramat.
No ja myślę, że no oczywiście znam jakieś może trochę więcej niż kibice z przesłanek medialnych, ale myślę, że tu najważniejszą rzeczą będzie słowa, które zacytuję Olka Śliwki.
To niech pan powie.
My jesteśmy tylko ludźmi i w momencie, kiedy w zespole pękło zdrowie, bo tak można na kolokwialnie powiedzieć, kiedy te zdrowie jeden, drugi, trzeci zawodnik, oni przychodzili w pięciu, w sześciu, w siedmiu, trenowali, brali zawodników z, z emerytury, wracali zawodnicy, żeby pomóc im w ciągłości, w rytmie treningu, trenerzy brali udział. To wszystko się przyczyniło, że to był początek jakby problemów Zaksy. Później oczywiście te wszystkie rzeczy kulisowe, które wyszły, jakieś trudne rozmowy emocjonalne, może gdzieś za dużo powypowiedzianych słów, presja kibiców, może trochę niezrozumienie sytuacji.
Ale po, płacili im tam na bieżąco, bo to kibic zaczyna podejrzewać zawsze tego typu historie, że są zaległości płatnicze i zawodnikom się nie chce grać.
Z tego, co mi wiadomo, zespół z Kędzierzyna-Koźle jest to jeden z lepiej prosperujących klubów, bardzo stabilny, bardzo wypłacalny. Także tutaj, tutaj wydaje mi się, nie mam to sprawdzonej informacji, ale jestem przekonany, że tutaj, że tego typu problemów nie było. A problemy zaczęły się od zdrowia i później to lawinowo wszystko poszło. Później po prostu czynniki czysto ludzkie. Ktoś nie wytrzymał emocji, ktoś nie wytrzymał ciśnienia z zawodników, ktoś z kibiców dołożył, ktoś z zarządu coś dołożył. I to wszystko się tak nawarstwiało. Później zmiana trenera, którą trzeba też podkreślić, też na pewno nie miała dobrego wpływu, bo wiemy, że trener gdzieś był przy tym zespole, później gdzieś był trochę dalej i tak no, to wszystko się miksowało. Tam tak naprawdę w tym trudnym momencie w Zaksie, i to wszędzie jest, to w naszym zespole, w Kędzierzynie, w innych klubach, zabrakło lidera. Bo Olek Śliwka oczywiście jest i liderem w kadrze naszej i w Zaksie, ale wtedy go nie było. On był, siedział gdzieś z boku, on się rehabilitował, on jeździł po lekarzach, a nie było go na treningu, nie było go tyle w szatni, nie było go na meczach. Zabrakło takiego przywódcy, który by trochę to wszystko pospajał, emocje, trochę ostudził głowy i wyznaczył kierunek spokojnej, chłodnej pracy, a wtedy ten wynik by dla nich przyszedł. Może nie taki, jak przyzwyczaili nas ostatnio, ciągle bicie się o najwyższe cele w Europie i w naszym kraju o mistrzostwo, ale myślę, że wokół medalu na pewno ZAKSA by, by była.
Ciekaw jestem, co pan sądzi o takim, takiej opinii, gdzieś ją tutaj słyszałem, że owszem, poziom naszej PlusLigi cały czas jest wysoki, yy, bardzo się wyrównał w minionym sezonie, ale jednocześnie lekko obniżył. No, czego jakimś tam yy, pośrednim skutkiem była, był słaby występ Jastrzębskiego w finale Ligi Mistrzów i przegrana.
No my chodzimy y, jako polska siatkówka, mówię o tej reprezentacyjnej, a także o tej klubowej, jesteśmy w tym topie światowym, a nawet bym powiedział, jesteśmy na wierzchołku tego topu, bo czy Mistrzostwa Europy ostatnie, czy Mistrzostwa Świata, czy finały Ligi Mistrzów, ja nie przypominam sobie żadnej dyscypliny w grach, żebyśmy mieli takie sukcesy. I teraz oczywiście każdy wynik, drugie miejsce w, w Lidze Mistrzów jest odbierany jako może trochę porażka, może tak, tak, tak.
No jak trzy razy z rzędu wygrywamy, to...
Także tu na pewno siatkówka wyznaczyła sobie bardzo wysokie, wysoko postawiła cele i poprzeczkę i ciężko będzie przez kolejne lata te rywalizować, bo reszta nie śpi, reszta też pracuje. Włosi, Niemcy, Francuzi, no Rosjan teraz nie ma w tych rozgrywkach, ale Turcy bardzo mocno się wzmacniają ostatnimi latami, ta siatkówka u nich mocno odżyła, pojawiły się pieniądze, środki. Grecy powolutku też zaczynają wchodzić, wracają do tego, co było gdzieś tam na początku dwudziestego pierwszego wieku, także no będzie na pewno rywalizacja rosła. O Czesi budują coraz mocniejszą ligę, mają naprawdę nawet tutaj
A mistrzem Pols- mistrzem Czech został nasz były trener.
tak. Trener Andrzej Kowal osiągnął tytuł tak ze swoim klub, klubowym zespołem, także to wszystko pokazuje, że pojawiają się nowe marki na rynku i tutaj naprawdę będzie ciężko bardzo, żeby to, ten poziom taki utrzymać, żeby wygrywać Ligę Mistrzów z roku na rok.
No właśnie, porozmawiajmy teraz o tym, co będzie. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty będzie bardzo trudny, no bo jak wiadomo, PlusLiga zostanie, zostanie zmniejszona do czternastu zespołów, aż trzy spadają. Panie prezesie, no generalnie rzecz biorąc, niestety w sporcie jest tak, że niemal o wszystkim decydują pieniądze. No jak ktoś ma pięć złotych, to ma znacznie mniejsze y, możliwości od tego, który ma tych złotych dwadzieścia. Y, Czy na ten przyszły sezon ma pan mniej więcej pieniądze na tym samym poziomie, co ostatnio, mniej, więcej?
Na ten moment mogę powiedzieć, że celujemy w ten sam budżet. Oczywiście te, te nasz budżet jest składowo wielu czynników, bo on się składa oczywiście z naszych partnerów tytularnych, mówię o Stoczni Ślepsk, o firmie Malow, a także o mieście Suwałki. W mieście Suwałki zachodzą zmiany. Od pierwszego lipca bądź od pierwszego sierpnia zmienia się system finansowania sportu zawodowego. Miasto przechodzi, rezygnuje ze stypendiów, które do tej pory funkcjonowało, a przechodzi na przetarg, przetargi, zakup oferty yy, reklamowej. Także też tutaj dla nas czeka się pewne, czeka nas pewne przestawienie, które musimy tu w klubie zrobić, bo to te środki będą inaczej wpływały, inaczej będą rozliczane. No, będzie to przetarg, także też nie ma
Ale w ostatecznym rozrachunku możecie chyba zyskać na tym, tak? Czy nie, czy stracić?
tego na ten, na, tego na ten moment nie jesteśmy w stanie określić.
Aha.
Ja jestem osobą, która nie lubi spekulacji, ja lubię bardzo konkrety. Dopóki przetarg nie zostanie ogłoszony i nie zostanie rozstrzygnięty, ciężko jest cokolwiek powiedzieć, bo Rozmawiamy dzisiaj, a tak naprawdę nawet nie znamy puli środków, jaka będzie w tym przetargu. Wiadomo, że kandydować do tego na ten moment można sobie domyśleć się, że będzie nasz klub, klub Wigier i klub Badmintona, jako te zawodowe kluby działające i występujące w rozgrywkach ogólnokrajowych. Pytanie, jaka będzie pula, jakie będą wskaźniki, jaki będzie podział, co będzie wyceniane. Te wszystkie rzeczy dopiero w przetargu zobaczymy i będziemy mogli mieć jakieś tam informacje. Kolejną sprawą, tu wszyscy kibice wiedzą, no Urząd Marszałkowski to jest nasz partner, bym powiedział na dzień dzisiejszy.
A tam się władza zmieniła.
Tak, to jest nasz partner strategiczny, bardzo cieszymy się z dotychczasowej współpracy, jesteśmy wdzięczni Arturowi Kosickiemu za to, co, co udało się jemu dokonać i myślę, że trochę bym powiedział wspólnie nam dokonać, bo ten projekt...
A ma pan jakieś deklaracje ze strony nowego zarządu województwa? Czy to będzie kontynuowane, czy nie?
Tak, tak. No podczas dwudziestolecia klubu była możliwość spotkania się z marszałkiem Łukaszem Prokorymem. Bardzo owocna, myślę, że rozmowa. Też deklaracje ze sceny podczas gali, która odbyła się po meczu wśród partnerów, sponsorów, wśród wspólników naszych. Marszałek podjął deklarację, że dalej będzie wspierał sport, co nas bardzo cieszy, ale tak jak mówię, diabeł tkwi w szczegółach. To są deklaracje, my się z nich bardzo cieszymy, ale ja będę czekał na rozmowy gabinetowe. Wtedy, kiedy będziemy mieli jakieś twarde dane, twarde rzeczy będziemy ustalać i wtedy będziemy wiedzieć. Kolejna rzecz, rozpoczynamy kampanię naszą spotkań. No około sto firm teraz przed nami przez najbliższe trzy miesiące do spotkania. Już z doświadczenia wiem przez ostatnie trzy lata, że pandemia, inflacja, różne branże zyskiwały, różne traciły. Na pewno te rozmowy jak zawsze będą bardzo trudne, bo trzeba będzie gdzieś znaleźć klucz, żeby kogoś nie zniechęcić, ktoś żeby będzie chciał, żeby zostać z nami, a nie będzie mógł, że tak powiem, wkładu swego utrzymać. Także tutaj też pytanie, co się z tym wydarzy, z tą materią, a blisko mówię, no na ten moment przeszło osiemdziesięciu partnerów klubu. To są firmy, które no, są z różnych branż i nie wiemy, co się tak naprawdę u nich do końca dzieje. Dopiero podczas tych spotkań będziemy wiedzieli. No i grupa, którą na co dzień na meczach widzimy, najgłośniejsza, najliczniejsza, czyli nasi yy, kibice. No tu jest potężna grupa osób. W minionym sezonie odwiedziło nas yy, przeszło dwadzieścia trzy tysiące kibiców w arenie Suwałki. To są bardzo znaczące pieniądze w naszym budżecie i chcielibyśmy, bo ta nasza średnia meczowa na parkietach PlusLigi no nie była zbyt bardzo zadowalająca. Wiemy, że ta średnia wynika z potencjału miasta, z wielkości hali i tak dalej, ale mieliśmy dwunasty wynik w lidze.
Także nawet bym powiedział, że w tym roku wynik sportowy był lepszy niż wynik kibiców.
Mhm.
Także tutaj musimy i my, jako zarząd, trenerzy, zawodnicy wziąć się, żeby ten wynik dźwignąć pięterko dwa wyżej na przyszły rok, ale kibice też, yy, ofertę mamy dla nich szeroką.
No tak.
Przez Polską Ligę Siatkówki oceniani jesteśmy jako drugi, trzeci klub w lidze pod względem atrakcyjności widowiska, czyli jak to jest to wszystko ubrane, opakowane, oferta, która jest dla kibiców, także jesteśmy bardzo wysoko. No a ten kibic do nas, mimo że to jest wynik, jak na nasze miasto przeszło tysiąc czterysta osób, średnia kibiców na meczu to jest no, rekordowy. Takich wyników miasto nie, nie miało żadnej takiej cykle, cyklicznej imprezy w historii. To i tak musimy ciągnąć, no bo jesteśmy w Lidze Mistrzów Świata, w najlepszej lidze na świecie.
Wrócę jeszcze na chwilę do tych pieniędzy. Myśli pan, że y, jaka, jest jakaś szansa, żeby na przykład znaleźć jeszcze jakiegoś sponsora strategicznego? Wiem, że pan właściwie co roku o to zabiega i to już nie chcę wymieniać, bo padały różne bardzo poważne nazwy firm. No ale na razie cisza.
No cisza i takie rozmowy dalej lubią ciszę. Wśród naszych, od kibiców często słyszę, no wśród naszych partnerów wiemy, że są, mamy takie dużych, dużych partnerów jak firma Grodno, jak Mlekpol, jak firma Serwistal, która też tutaj jest po sąsiedzku z Ełku, jest to rodzima, bardzo duża firma. Także są firmy, oczywiście my cały czas prowadzimy rozmowę, ale na ten moment, na przyszły sezon nie przewidujemy żadnych zmian, bo i z firmą Malow, i z firmą Ślepsk mamy jeszcze ważne umowy, także te umowy będziemy realizować na pewno, i, a rozmawiać oczywiście będziemy, bo no, jakiegoś klucza będziemy poszukiwać, tak? Bo dzisiaj Polska Liga Siatkówki się tak podzieliła, można powiedzieć, na trzy takie obozy. Jedna grupa to yy, kluby, które mają spółki Skarbu Państwa w nazwie, ich tam jest powiedzmy około siedmiu, ośmiu. Yy, kluby, które mają szeroką grupę partnerów, yy, czyli gdzieś tam dwudziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. No i grupa yy, to jest bardzo nieliczna, która ma jednego, dwóch prywatnych inwestorów bardzo dużych, takich jak firma Trefl w Gdańsku, czy firma Asseco w Rzeszowie, czy, <coughs> przepraszam, czy firma Aluron w Zawierciu, tak? I to są takie trzy teraz formy prowadzenia klubów w Polsce. Wiadomo, każda pewnie ma swoje plusy i minusy. Powszechnie mówi się, że ci, co mają te spółki Skarbu Państwa, troszeczkę im jest lżej. No i tak jak popatrzeć na tabelę, to faktycznie no gdzieś tam dominują te kluby w naszej tabeli ligowej.
Dobrze, to porozmawiajmy jeszcze na koniec trochę o personaliach. Jak wiadomo, Ślepsk jest chudszy o sześciu zawodników. No, Rudzewicz zakończył karierę, Filipowicz, Żakieta, Bucojlewicz, Kaciczak, no i wspomniany przez pana Stern. Czy pan ich tak żegna bez jakiejś strasznej rozpaczy, czy też kogoś z nich pan by jednak zatrzymał?
Chyba nigdy nie miałem jeszcze tak trudnej oceny sezonu jak teraz, bo to ze sztabem rozmawialiśmy już chyba dwu czy trzykrotnie na naszych spotkaniach. Ciężko jest ocenić zespół, bo jakby co jest nam najbliższe ciało? No koszula, czyli ostatnie wydarzenia, ostatnie działania i ostatnie, tak jak wspomniałem, dziewięć dziesięć spotkań w naszym wykonaniu, to serce rosło, tak? No patrzyliśmy na walkę z Jastrzębskim Węglem, który cztery dni wcześniej wygrywa w Trentino, awansuje do finału Ligi Mistrzów, przyjeżdża do nas, wychodzi identyczną szóstką jak na walkę z włoskim potentatem i bijemy się trzy dwa. Jedziemy do zdobywcy Pucharu Polski, już tam nie pamiętam ile to było, tydzień, dwa po zdobyciu Pucharu Polski do Zawiercia. Bijemy się, prowadzimy dwa zero, w ogóle prowadzimy.
trzy dwa, tak.
Bijemy się trzy dwa z nimi, gdzie wtedy jeszcze nas dopadła kontuzja, Žiga Stern nie mógł zagrać w tamtym meczu. I patrzymy na te spotkania i chciałoby się powiedzieć, że ten zespół miał tak ogromny potencjał. Ja nie mówię oczywiście o żadnych medalach, ale jak dla nas, czyli obicie się to te play-offy, że szkoda jest nie dać drugiej szansy dla tego zespołu, żeby on w przyszłym roku udowodnił ten swój potencjał.
No tak, tak, tak.
Trochę nam, trochę sztabu, dla sztabu, trochę dla sponsorów, trochę dla kibiców, ale żeby pokazał, że naprawdę to byli bardzo dobrzy zawodnicy. Jednak specyfika tej naszej ligi jest taka, a nie inna, że losy zawodników rozgrywają się grudzień, styczeń, luty. Wtedy trzeba było podejmować decyzje. My przełom stycznia, lutego byliśmy w tym drugim swoim dołku, także stąd pewnie wiele nazwisk z tej listy, którą pan redaktor wymienił, byłaby inna, gdybyśmy decyzję podejmowali w kwietniu. Jest jak jest, takie jest życie sportowca i trzeba się z tym po, po prostu pogodzić. Ja nie staram się zastanawiać, czy mam się teraz martwić nad tym. Są nowi gracze, są nowe wyzwania. Ważniejsze jest dla nas, żebyśmy wyjęli tylko jakieś schematy, jakieś wzorce, żeby szybciej reagować na działania, które w tym, tak, żeby szybciej reagować na te działania, które się działy w tym roku, bo yy, no ktoś może powiedzieć, super, że odnaleźliśmy klucz, bo się obroniliśmy.
Uczyć się na błędach.
Ale z drugiej strony ja chciałbym, żebyśmy na przykład tą drogę w przyszłym roku, jeżeli takie rzeczy nam się przytrafią, skrócili o połowę, chociaż. Żebyśmy nie czekali, yy, nie wiem, pięciu, sześciu przegranych spotkań na poprawę gry zespołu, tylko żebyśmy zrobili to po trzech meczach już, potrafili to zrobić.
Mhm.
W mediach pojawiają się informacje dotyczące tego, jak zbroją się poszczególne drużyny przed, przed przyszłym sezonem. No, prawie każda, te budzą respekt niektóre z tych transferów, a o Ślepsku Malowie cisza. No, niech pan coś powie. Ujawni rąbka tajemnicy, kogo my tutaj kupujemy, że tak nieładnie powiem.
Cisza, tak jak mówię, takie rzeczy lubią ciszę, ale już mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, że dojdzie do zmiany na pozycji przyjmującego i dołączył do nas dwóch zawodników. Dwójka zostaje, Bartek Firszt i Paweł Halaba zostają, a dwójka będzie nowych graczy, będzie to Henrique Honorato, reprezentant Brazylii. W ostatnim sezonie występował, zresztą wszystkie swoje lata występował w swojej rodzimej lidze brazylijskiej. I dołączy do nas Antoni Kwasigroch z zespołu pierwszoligowego z Bydgoszczy. Młody, obiecujący zawodnik. Także tutaj na pozycji przyjmującego będzie dwójka naszych dobrze już znanych zawodników, dwójka nowych. Liczymy tak naprawdę u tej dwójki, wiadomo, Honorato przychodzi jako ten gracz klucz do gry na tej pozycji. Liczymy tutaj na jego przede wszystkim dynamikę i też trochę tak na ekspresję, bo trochę nam w minionym sezonie tak stwierdziliśmy, że brakowało takiej trochę lekkości, trochę walki pod siatką, nie zawsze tej technicznej, ale takiej z przeciwnikiem, spojrzenia na drugą stronę. Honorato to ma, jest takim zawodnikiem, który nie boi się tego typu potyczek podsiatkowych, także liczymy, że tutaj nam wniesie tą wartość. A Antoni Kwasigroch liczymy tutaj, że to młody zawodnik z bardzo fajną ofensywą w ataku i przede wszystkim w polu serwisowym. I tu liczymy, że ta dwójka wniesie nam powiew świeżości, trochę zrobi większej presji dla Pawła Halaby, dla Bartka Firszta i, i tutaj gdzieś sztab szkoleniowy znajdzie dobry klucz, żeby poustawiać i przede wszystkim wykorzystać pełną czwórkę.
Dobrze, to mamy, mamy dwóch. No, na, jak wiadomo, Matias Sanchez zostaje. Kto, jaki zmiennik?
No to, to na to będziemy musieli jeszcze poczekać, bo to tak etapami będziemy i o przyjmują, i o rozgrywającym, i później o libero, bo Mateusz Czunkiewicz zostaje, drugi przychodzi do nas też także młoda postać, obiecująca postać do, dołączy do naszego zespołu.
No tak, drugi. Mhm.
Na środku siatki, no to tak jak pewnie już wszyscy sobie bacznie śledzący media widzą, że Łukasz kończy po dwudziestu latach pracę za, w naszym klubie, a trójka zostaje. Zostaje Macyra, zostaje Stajer i zostaje Gaszego i będzie nowa postać, która dołączy. Dołączy to zawodnik, mogę zdradzić, zagraniczny, który będzie tutaj toczył rywalizację o granie w szóstce, tak żeby no, gdzieś tam ten nasz środek siatki wzmocnić, a przede wszystkim w polu serwisowym.
A za żakietę?
No to powiem tylko słowo, że dobry znajomy, myślę, że tu wszystkim kibicom ziemi suwalsko-augustowskiej będzie to bardzo dobrze znana twarz, bo to człowiek tutaj od nas wraca do Suwałk. Znaczy wraca, może nie wraca, no będzie grał, tak?
No to już, no to jeszcze niech pan nazwisko doda, bo może ktoś nie wie.
Nie, ja nie będę mówił. Procedura u nas jest taka zawsze, że dajemy pole do popisu naszym kibicom, do spekulacji, do zabaw. Może ktoś zna, może ktoś kojarzy. Niech to będzie takim trochę małym smaczkiem.
Proszę powiedzieć, co cel minimum, no to utrzymanie, tak? Żeby nie znaleźć się, broń Boże, w tej trójce spadającej.
Cel minimum to jest jedenaste miejsce.
Mhm.
dziewięć jedenaście to jest cel, który zarząd klubu, jakby no, jesteśmy już po zarządzie, przedstawi dla zawodników, bo taką mamy zawsze zasadę, że pierwsze spotkanie z zawodnikami, ze sztabem jest takie duże, ogólne i wtedy przedstawimy im cel, ale to gdzieś wynikało już z, z rozmów. dziewięć jedenaście to jest ten cel. To niczym się, ten cel nie różni się od minionego sezonu. Ten sam cel jest, żebyśmy mogli my realizować swoje umowy sponsorskie, zawodnicy swoje umowy i kontrakty. To dziewięć jedenaście, do tego dążymy, to jest nasz cel.
A już na koniec pytanie takie z gatunku ogólnych. Jak wiadomo, Igrzyska Olimpijskie przed nami. No co tu kryć, kibice liczą na złoto, a na co liczy Wojciech Winnik?
Ja liczę, że przebrniemy ćwierćfinał, a wtedy to już autostrada do, do wszystkiego, do nieba dla naszej reprezentacji, bo ja wiem, że ktoś może pomyśleć sobie, że no gdzieś yy, może trochę demonizujemy to, ale naprawdę w głowie zawodników potrafi, są takie te demony, każdy walczy ze swoimi słabościami.
Mm.
Jeżeli trzykrotnie jedziemy na igrzyska wstawiani w roli faworytów do medali, a nie przywozimy nic i dwa razy na ćwierćfinale odpadamy, to, to znaczy, że gdzieś tam jakaś klątwa ciąży i, i trzeba ją po prostu złamać. Ja wierzę, że jak przebrniemy ćwierćfinał, to popłyniemy naprawdę sprintem do, do finału, a tam wtedy wszystko może się zdarzyć.
Oby tak się stało. Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.